Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper.pl. Zanim przejdziemy do tego, żeby zobaczyć i poopowiadać, co na mojej pasiece, jakiś czas temu wpadł mi już do głowy jakiś pomysł i chciałbym go zacząć przy Waszej pomocy realizować. Może wśród moich widzów znajdzie się ktoś, kto będzie miał pojęcie na temat suplementacji produktami pszczelimi, czyli mleczkiem, pierzgą, pyłkiem, być może też miodem, ale w znacznie mniejszym pewnie stopniu. Suplementacji podczas uprawiania sportów, tych siłowych, tych wytrzymałościowych, tych sprawnościowych. Czy produkty pszczele są w stanie nam pomóc przy odżywieniu organizmu, przy regeneracji organizmu? Bardzo mnie ostatnio zaczął interesować ten temat, tym bardziej, że też muszę troszkę poprawić swoją <laughs> sylwetkę, coraz więcej mnie we mnie. No i co, będę próbował się tym interesować, będę próbował jakieś informacje znaleźć. Mam nadzieję, że uda Wam się też coś mi w tym pomóc, bo nie chciałbym pominąć niektórych rzeczy. Jeżeli coś ma jakiś wpływ negatywny, też chciałbym to w tym wszystkim uwzględnić, więc jeżeli możecie, na mój adres mailowy sebastiansztandera78@gmail.com. Na ten adres mailowy, jakbyście mogli, jakbyście jakieś dostępy do badań mieli, dostępy do jakichś konkretniejszych informacji, a może wśród Was jest też jakiś dietetyk, który mógłby zainteresować się tym tematem. Ja postaram się w swoim gronie, w swoich znajomych, tych osób, z którymi mam kontakt, też spróbuję coś zadziałać, dotrzeć do tych młodszych odbiorców produktów pszczelich, którzy w niesamowitych ilościach wydają pieniądze na odżywki, na wspomagacze podczas ćwiczeń, podczas i tych siłowych, i tych wydolnościowych. Zobaczymy, jak wpłynie regularne spożywanie produktów pszczelich na moje wyniki, bo też będę chciał się przebadać teraz kompleksowo, zrobić badania i zobaczyć po miesiącu, dwóch, trzech, jak to wszystko będzie wyglądało, a też nie chciałbym zmieniać jakoś bardzo mocno swojej diety, która niekoniecznie należy do zdrowych diet. No zobaczymy, coś trzeba będzie zmienić, coś trzeba będzie dołożyć, trochę ćwiczeń, trochę jakiegoś sportu trzeba zacząć uprawiać. Tym bardziej, że jestem sam na tej pasiece, noszenie, trzeba się wzmocnić, noszenie tych korpusów, przerzucanie, chodzenie, samo chodzenie na pasiece podczas miodobrania, noszenie korpusów, nawet wożenie wózkiem. To są grube kilometry, które musimy zrobić.
I dlatego może trzeba będzie się wzmocnić, a przy okazji pokazać, że produkty pszczele działają naprawdę wspomagająco, jeżeli chodzi o suplementację organizmu. No, to by było na tyle takiej małej informacji przed. A teraz idziemy zobaczyć, co tam ciekawego na mojej pasiece. Cóż, aktualnie mamy 24 października, ale pogoda nas bardzo mocno rozpieszcza w tym roku. Rodzinki wyglądają w następujący sposób. Jest sporo pszczoły. Nie będę już im tego wszystkiego rozgrzebywał. Mają zapas całkiem spory pokarmu. To są skrajne ramki. Jedna jest odciągnięta. W moim przypadku jest ciągle sporo pierzgi, którą mogą sobie przynieść. Dzięki temu, że mam tą kwietną łąkę, kwitną poplony. Nie chcę im tutaj robić jakiejś zadymy zbyt dużej. Ta kwietna łąka wpływa na to, że tej pierzgi <laughs> naprawdę mam w tym roku bardzo dużo do zimowli i to dzięki temu będzie dużo, dużo lepszy start. Jak widać, pokarm jest tu, gdzie pszczoły przesiadują, pokarmu jest całkiem sporo na tych ramkach. Jest jeszcze parę ramek do wyciągnięcia. Tutaj ramka, którą odsklepiłem, żeby jeszcze sobie przeniosły do środeczka to, co na niej było, żeby można było ją wyciągnąć. Jakieś drobinki pierzgi jeszcze tutaj zostały. Także rodzinki są w różnej formie, ale średnia jest dosyć wysoko. Tutaj siedzą na raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, sześciu, siedmiu ramkach, bo tutaj jeszcze też jest pszczółka, jeszcze coś tam na zewnątrz. Wiadomo, to się później zacieśni. Zobaczymy w lutym, czy trzeba będzie coś redukować, czy trzeba będzie jeszcze docieplać. Jeszcze jeden zabieg każda rodzinka dostanie. Dobra, zamykamy, nie denerwujemy już teraz pszczółek, nie rozbieramy im tego gniazda non stop. Także idziemy zerknąć dalej. W przypadku tej rodzinki jestem już od dobrych 2 lat mile zaskoczony, ze względu na to, że to była rodzinka, która była bardzo, bardzo agresywna. A teraz <laughs> stała się aniołkami, więc być może ta agresja była spowodowana tym, że było dużo warozy, być może coś ją trapiło, być może była słaba matka, albo matka miała jakiś gen. Jednak ta rodzina, ona jest na zasadzie wymiany we własnym gronie. Ale teraz one są już całkiem fajne, jeżeli chodzi o spokój. Dobrze bronią gniazda, dobrze noszą miód.
Tak więc jestem z tej rodzinki zadowolony, z tego, że nie wymieniłem na kupną matkę, tylko cały czas ją trzymam na swoim. Nawet na ulu jest opis, że tutaj matecznik był po... Widać, widać. Tak brzydko to nazwałem, ale po nerwusie bardzo dużym. Ale żeby nie było tak kolorowo, też są i słabsze rodzinki, które mieszczą się na 6 ramkach. Tutaj też dostały, zabrałem troszkę, odszedłem z tymi ramkami troszkę dalej, ale na razie nie odsklepiam. Temperatura, którą mamy, prawie 20 stopni i jak zaczynam odsklepiać, żeby sobie przenosiły jeszcze gdzieś tam w te wolne przestrzenie do środka, do gniazda, no to powoduje unoszenie się zapachu, bo przede wszystkim mam bardzo dużo miodu zostawionego jeszcze tym rodzinkom i ten aromat tego miodu kusi rabusie i no musi być troszkę chłodniej. Te pszczoły nie mogą latać na tyle, żebym to odsklepiał i żeby one mogły sobie to przenosić. Także takie sześcioramkowce też mi się trafiają na mojej pasiece. Do tej pszczółki chyba muszę troszkę być przygotowany, jeżeli chodzi o użycie podkurzacza, bo ona lubiła troszkę agresywniej się zachowywać. Też wygląda całkiem przyzwoicie, jest na jednym pełnym korpusie, obsiada od końca do końca, jest dobrze zakarmiona. Nie myślałem o tym, żeby jej coś ograniczać, żeby jej coś zabierać ramki, no bo obsiadają póki co praktycznie cały korpusik, więc co ja tutaj będę kombinował? Ta skrajna ramka ma od zewnątrz miód, od wewnątrz. Zaraz, a coś widać w ogóle? Widać. Ta skrajna ramka ma od wewnątrz sporo miodu, no i też mają bardzo dużo pierzgi. One sobie się tak już tutaj ustawią, żeby w odpowiedni sposób przezimować, więc dobra, dmuchnę im tutaj, żeby ich nie popsuć, żeby ich nie pognieść. I cóż, tutaj jak widać odkładzik tegoroczny. Ja im dawałem więcej, miały ramek i też przerzuciłem im trochę tych pustych do góry, żeby mogły przenieść jeszcze do środka, do gniazda. W środku wygląda to ok. Rodzinka jest w odpowiedni sposób zakarmiona. Jak widać, sześcioramkowa rodzinka, która gdzieś tam w połowie maja już będzie miała odpowiednią siłę. Zobaczymy, czy będziemy coś stymulować. Raczej nie, bo jednak wolę mieć trochę silniejszych rodzinek, trochę słabszych, żeby dochodziły do pełni siły troszkę w różnych okresach, bo później zaczyna się problem z rojeniem, nie idzie tego opanować, żeby w każdej rodzince dokonać zabiegów zwalczających rojenie, węza, poszerzanie, półkorpusy, pełne korpusy. To czasowo zabiera <laughs> dużo czasu, masło maślane. To zajmuje dużo czasu, więc Lepiej, żeby nie były wszystkie rodzinki na jeden moment w tej optymalnej ilości. Tak więc, jak widać, wypełniają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i na skrajnej ramce też jeszcze siedzą. Cóż, a tutaj no, kolejna rodzinka, wydaje mi się, że w dobry sposób przygotowana. Później jak się zacieśnią, to tą ramkę się zabierze. One jeszcze tutaj sobie coś przerzucają, przenoszą, więc są na 2, 4, 6, teraz na 7 ramkach. Finalnie zakończą do zimowli na 6, więc nie jest to jakaś duża siła, ale też nie ma tutaj jakiejś tragedii, jeżeli chodzi o ilość tej pszczółki. No, idziemy dalej. Tutaj mamy rójkę, która całkiem fajnie się rozwijała, która no, jest na starej matce. Tutaj jest mieszanka, chyba widzę, że z jakąś rodzinką taką buckfastową po części, bo widać pomarańczowe prążki. To jest któraś po tych pszczółkach, które są taką u mnie mieszanką. Te zewnętrzne ramki nie mają nektaru, a tutaj w środku wszędzie jest, te połóweczki są z nektarem. No i to, co tam na dole też mają 7 albo 8, 7 ramek chyba, nie, 8 jest na dole na pełnym korpusie, czyli tutaj jest 8 na dole plus, no liczmy, jakieś na 6 ramkach są u góry, więc ta rodzinka też wygląda na bardzo, bardzo przyzwoitą i dosyć dużą. Powinna fajnie pójść w siłę od wiosny. Idziemy dalej. Tutaj mamy tegoroczny jakiś odkładzik, późny dosyć odkładzik, także też dała sobie matecznik rojowy tutaj był wrzucony. Więc ta rodzinka tak sobie spokojnie pyrka, idzie, bez problemu przezimuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 ramek, tak, ale ta ostatnia to jest taki jest, bo jest jako zatwór póki co, a później zobaczymy. Teraz wszystkie rodzinki jeszcze dostaną jeden zabieg, tutaj dostaną płytkę i będziemy jeszcze już w momencie, kiedy w większości nie mają czerwiu, w większości nie mają już matki przestały czerwić. Jest kilka rodzin, które jeszcze ma na dwóch, trzech, bo takie kółeczka, na dwóch, trzech ramkach kółeczka czerwiu, więc je jeszcze będę bardziej się im przyglądał, ze względu na to, że jak ten czerw się już wygryzie, no to jakiś późniejszy jeszcze zabieg zrobimy. A teraz w większości rodzinek jeszcze dam raz daweczkę małą, żeby zrzucić to, co mogły sobie jeszcze przynieść, bo... A dobra, przy następnym ulu przejdziemy do tego tematu.
W tym roku mamy wyjątkowo wysoką temperaturę w październiku i pszczoły są no niestety bardzo aktywne. One cały czas latają. Tutaj też myślę, że tą jeszcze dziewiątą ramkę się później zdejmie, zredukuję trochę to. Ale dobra, wracając do tego, co chciałem powiedzieć. W tym roku mamy wysoką temperaturę w październiku. Te pszczoły są cały czas... O, już chcecie mnie żądlić? Nieładnie. W tym roku mamy cały czas wysoką temperaturę. Te pszczoły są bardzo aktywne, cały czas latają. I oprócz tego, że latają na kwiatki, to mogą też, może nastąpić reinwazja warozy, gdzie jeżeli gdzieś znajdą sobie jakąś słabą rodzinkę w okolicy, czy w dziupli, czy u kogoś, no to ta waroza może wrócić i trzeba będzie jeszcze chyba raz ten zabieg powtórzyć w momencie, kiedy już nie będą latały, ale jeszcze nie będą skłębione. No, często wielu kolegów mówi mi, że mają taka sytuacja ma miejsce. Wiadomo, nie będziemy już robić wtedy żadnej flotacji alkoholowej czy czegoś takiego. Po prostu sprawdzimy, jak to będzie i się okaże. Chociaż ta ramka jest jeszcze cała w pokarmie tutaj od tej strony. No niech będzie, niech sobie będzie takim zatworem z pokarmem. Zobaczymy. No, także zjawisko reinwazji jest dosyć powszechne. No i szkoda by było, żeby ta waroza wraz z rozwojem rodziny pszczelej na wiosnę też zaczęła się rozwijać. Więc trzeba będzie powtórzyć jeszcze jakieś zabiegi zwalczające. Dobra, bo tutaj musimy zrzucić tą pszczółkę. Opa. Dobra, nie denerwujcie się tak. Aha, tutaj kolejna rodzinka, jak widać, no też w miarę obsiada niemalże 9 ramek. Zobaczymy od tamtej strony, coś tam będzie chyba do wyciągnięcia, tylko one tam mają dużo pierzgi, więc one tam sobie nie siedzą na tamtej skraju, po tamtej stronie. Chociaż no chodzą tam. Tam jest trochę pokarmu, ale dużo pierzgi, więc one będą sobie przechodziły chyba w tamtą stronę w trakcie zimowli, więc no zobaczymy. Też przyzwoicie wygląda, ale taki nerwusek. No, a te worki nie jutowe, tylko plastikowe, które udają jutowe, to wszystko trzeba będzie powywalać, powymieniać. Jak coś przycinałem czy coś, to tutaj widać, że to wszystko fruwa. O, tutaj widać na rancie. Przykleja się, bez sensu. Głupi pomysł to był. Trudno, poprawimy się.
No i tu trochę wstyd, nie? Ta rodzinka, świeża, młoda matka z tego roku. A tu na 4 ramkach, ledwo doli. Ona jest do połączenia. Jeszcze nie wiem, z którą rodzinką, czy połączę 3 słabsze. Są zakarmione, także spoko. Ale co to? Jakieś po pszczółce coś. Słabo to wygląda. Tutaj to jest najsłabsza rodzinka, którą zimuję w tym momencie, ale ona raczej na pewno pójdzie do połączenia. Nie ma tu szału. Chyba nawet ta uliczka jest bardzo słabo obsiadana, tam zewnętrzna. Także zobaczymy. Na pewno nie ma warozy. Musiało coś pójść nie tak, jeżeli chodzi o unasienienie mateczki. Także jak widzicie, taki bidulec też się u mnie trafił. I cóż, zerknijmy jeszcze do mojej ulubienicy. To jest pszczoła, która czy jest w sile, czy nie jest w sile, czy jest pożytek, czy nie ma pożytku. Ona zawsze, zawsze daje radę, zawsze ma dużo miodu, także to jest moja ulubiona pszczoła. I tak jak kiedyś Wam mówiłem, mam dużo starych, ciemnych ramek. Pszczoły były wcześniej szykowane pod wrzosowiska. No i niestety nie pojechały. Nie zabierałem im już też miodu zbyt wiele, dolewałem tylko gniazda. Są w większości w sporej ilości zazimowane na miodzie. Do tego jest dolany syrop. No i stare ramki też zostały. Starałem się chociaż je poprzerzucać właśnie na skraj, żeby później w miarę możliwości jak najszybciej można było je wyciągnąć i wytopić i dać świeży wosk. O proszę, co tutaj za... Widać to? Tą ekipę? Jak tutaj się zebrały? Brykać brygada. No, dobra. Co, idziemy dalej? Tutaj jeszcze te pięcioramkowce, które w ten sposób będę zimował, które pójdą sobie do tego mojego prowizorycznego stebnika. Jest tego kilka takich rodzinek, więc zobaczymy, jak zimowla wypadnie właśnie w tych poliuretanach, które słabo mi zimowały jak do tej pory, ale właśnie w takim stebniku. Także tak te rodzinki mniej więcej w tym momencie wyglądają. Też jeszcze dostaną mały zabieg. Dobra. Kolejny ten do stebnika, także to była stara, jedna z najsłabszych matek, więc zobaczymy. Ona jest taka jako rezerwa bardziej zimowana. Na wiosnę się to wymieni, albo same sobie wymienią. Zobaczymy.
Cóż więc, jak widzicie, siła rodzinek jest różna. Od 9, 8, 7, 6 ramek. Zdarzają się i na 5 ramkach przede wszystkim odkłady, które są wrzucone do poliuretanowych odkładówek pięcioramkowych, no to <laughs> siłą rzeczy nie mają więcej ramek. Ale tak postanowiłem w późnym okresie je tak zrobić, takie ze starymi matkami odkłady i zobaczyć, co to z tego będzie. Po części to jest taka rezerwa, w razie jakby coś gdzieś nie poszło, a po części zobaczymy, jak to na wiosnę będzie startowało. Tak jak pokazałem, również są takie czteroramkowce, naciągane czteroramkowce, które będą łączone. Tego na 95% nie będę zimował w takiej sile, bo to może się źle skończyć dla takiej rodzinki, a tak zlikwidujemy jedną matkę. Może nawet nie zlikwidujemy, po prostu połączymy i niech na wiosnę same sobie wybiorą, która matka będzie tą przewodnią. No, także wydaje mi się, że chyba z pasieki to już trzeba kończyć nadawania, bo <laughs> chociaż temperatura, która jest 20, cały czas niemal 20 stopni, od 16 do 20 stopni, pozwala na to, żeby cały czas gdzieś tutaj się kręcić, gdzieś tu zaglądać, gdzieś tu sobie jeszcze jakiś filmik nagrać, bo to teraz to już moje przeglądy, zaglądanie do uli bardziej polega na tym, żeby jakaś tam była jakiś filmik na YouTube'a, niż wymagałaby tego potrzeba. Jeżeli Wam się filmik podobał, zapraszam do subskrypcji, lajkowania, no i komentowania. No i chciałbym jeszcze raz wrócić do tego, czy macie jakieś informacje na temat właśnie suplementacji naszego organizmu produktami pszczelimi, ale chodzi o to, żeby dostarczyć właśnie dla tej młodzieży, która ćwiczy, która grubą kasę wydaje na suplementy podczas wykonywania jakichś ćwiczeń, trenowania jakichś sportów, a może jesteśmy w stanie właśnie w tą lukę wejść z produktami pszczelimi. Nie chodzi o moje produkty pszczele, nie, broń Boże. Chodzi o to, żebyśmy zaczęli propagować my jako pszczelarze produkty pszczele jako odżywki, być może odżywki jako suplementy dla sportowców. Także dzięki wielkie za uwagę. Jeszcze raz przypominam mój adres mailowy sebastiansztandera78@gmail.com i na ten adres wysyłajcie, jak macie jakieś informacje, jeżeli chcecie w jakimś innym celu również. Dzięki, trzymajcie się, cześć!